<laughs> Startuj! Oho!
Oho!
Oho! Biegiem! Biegiem! Nie!
Kurwa, na serio? O!
This is your very own autopilot ship, and you will need to receive operation at departure.
Kurde. Ten trzyma kota, kurwa, weź leż, nie chcę, kurde, grać w to, nie chcę tego robić, kurde, to jest pojebane. Siedź mi na kolanach.
Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check.
Moje koty są trochę ciulami, jeżeli chodzi o to, o granie.
Jak granie?
No są ciulami, bo jak ja zaczynam grać, to mój, ten, zazwyczaj jeden kot sobie siedzi, co nie tego, Maurycy, co nie?
No.
I tego, i on zawsze jak zaczynam grać, to on się już wkurwia, bo ja wiem o tym, że będę głośno, więc spierdala z pokoju od razu.
<laughs> A ten kot wręcz przeciw.
I ma takie kurwa, takie, wiesz, ale wiesz, to jest skrajne, bo wiesz, on tak wstaje, tak patrzy na mnie, takie, tak jeszcze westchnie, takie i dopiero idzie, on taki, ja pierdolę, no przepraszam. Przepraszam, że chcę sobie kurwa pograć.
Nie, nie o to chodzi. Ty myślisz, że jak to wygląda, jak u mnie te dwa siedzą na łóżku i się na mnie gapią. <laughs> Kurwa, znowu ten dał się będzie darł.
<laughs>
<laughs> Więc nie, u mnie nie jest lepiej.
Kurwa, kochane kotki, co nie?
No. Co się czaisz? Chodź tu, a nie się czaisz. Chodź. Chodź. Bo wystartuję.
Czas na robotę!
Czas na robotę. Je.
Na monsterki trzeba zarobić.
<laughs> Jak ścięło.
Everybody is kung fu fighting.
Ding. Dobra, słuchaj, bo potrzebujemy sprzętu. Nie powtórzę tego, co...
Przyjadą lody?
A, lody przyjadą. Zaraz.
Lody.
Tak dokładnie według moich obliczeń tutaj. Gdzieś.
A wiesz, gdzie jest słonko, kiedy śpi?
Gdzie?
<laughs> Tutaj.
O, tym razem nie wylądowało tam, gdzie wcześniej. <laughs>
<laughs> Nie widziałeś, co ja robiłem, to dobrze.
Co ty robiłeś? Mów, co robiłeś? Ej, nie, dobra. <laughs> A latarka jest lepsza niż łopata, oddawaj. Oddawaj, bo sam ją wydobędę.
Dawaj.
Wymiana. A. Aha, nie przemyślę.
Do roboty! Na złomy!
Dobra, więc tu jest ta miejscówka, do której mamy wejść i zbierać te przedmioty złomy, tak?
Tak.
No, no.
Fucha nasza na dzisiaj.
Dobra, to wchodzimy. O, jest silnik.
Silnik na złom!
I... Dobra, wyniosę go.
Nie!
Co się dzieje?
Boli ci kręgosłup?
Nie. <laughs> Nie, nie boli.
No szkoda.
Nie, nie boli, nie nastawiaj mi go <laughs> łopatą.
Szkoda. Ja się pożygam, jak się kręci. Mam łopatę, jak coś to przypierdolę.
Co za... O kurde.
Sauna.
Sauna. O. Aha.
Ale żeśmy poszli.
Tam nie chcemy skakać. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Ja tam się nie czuję Adamem Małyszem, by skakać. A tędy możemy wejść tylko za pomocą terminala. To jeden z nas musiałby się wracać. I umieć wpisywać te komendy. Aha! Znalazłem przejście na tą drugą stronę.
Haha!
Aha!
Ale...
Co powiedziałeś?
O, stój, stój!
Eee! Spokojnie, ja się tym zajmę.
Gdzie ty poszedłeś? O!
Zaprzyjaźniłem się z Turetem.
Pierdalaj!
Zaprzyjaźniłem się z Turetem. Dobry Turet, tak, widzisz Lagunę, to
Co to? Co to? Kurwa! Żołnierzyk tam jest!
Co? To niby je.
Żołnierzyk!
Ty, żołnierzyk! <laughs> Siema! O kurwa, on chyba jest agresywny.
Pierdalaj!
Chyba bardziej na mnie mi się wydaje.
Pierdalaj.
O. To on z Wenta wylazł? Co robimy?
Ej! Guza szukasz, gnoju?
Ciu.
Pierdolę ci! Gdzie on poszedł? A nie żołnierzyku?
Panie żołnierz.
A co tu? A dobra.
A to kurwa jedna skampiła się tam, patrz, patrz, pana tego, pana agenta.
Ej! Ty przeskoczyłeś to?
Help me!
To jest.
Kurwa! Jebnięty, ale przynajmniej nie jest agresywny, dobrze. A już chciałem pokazać, że jesteś kurwa królem i władcą.
Okej, to nie wiedziałem, że żołnierz... O, nie, nie, kurde, nie, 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 nie.
Co?
<laughs> Te oczy. Albo według modyfikacji. Hey, it's me, Goku.
Jakie oczy?
No.
Oko, dobra.
Czekaj, czekaj, on jakie chyba... Strzela! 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 Uciekaj! Jednak jest agresywny. Jednak jest agresywny. Jednak jest agresywny. Jednak jest agresywny. I kolego, ja tylko to sobie wezmę. A gdzie zabrałeś lagunę? O, jesteś. Nie ma. Chodź, mordo, idziemy. Jednak ta praca nie jest dla nas. I tu jak taki manekin. Gdzie to, żeby nie było, że ci ukradłem. A ci jeszcze ją naładuję. Patrz, jaki ze mnie miły kolega. Ile mamy czasu w ogóle? Nie mam pojęcia. Dobra, zostań tu, jak coś to polecisz. Ustawisz autopilota i polecisz. Dobra, tam wracam. Kurde, jest szósta, trochę niebezpiecznie. A, co mi tam? Biduba, siubidubiduba, siubi. O Jezu, ty klatka schodowa. Zobaczmy. A, byliśmy tu? Nie, nie byliśmy tu. Halo? O. I ogórki. Nic tu nie ma. O, turret. Gaz.
<laughs> Co to było?
<laughs> Nie wiem, coś mi kark skręciło. <laughs> Co mi kark skręciło?
<laughs>
Ja tylko słyszę takie... Dobra, trasa zmieniona. Idziemy na wycieczkę do... No ma jakieś tego, Marsa.
Tamten człowiek nie był miły. Nie był miły.
No i nie był.
Sukinsyn.
A to mnie zabiło, to nie mam pojęcia. Chodźmy. O, patrz! Ul!
Twoje chujowe poczucie humoru <laughs> cię zabiło.
Laguna, nie! Nie, nie biegaj!
Jak jebem ci zabiję.
Dobra, plan jest taki. Ja je odciągam, ty bierzesz ul i spierdalasz na statek. To może pójść nie tak.
Nie. To później, na koniec.
Nie, na koniec to czasu nie będzie.
Pierw. Ale tego nie weźmiemy, kurwa, zabije nas to. Nie. Na koniec.
Taś, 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 taś. Laguna! Nie uciekaj! Zamiana? Zamiana? Łatwiej to odciągnąć niż te. Powiedz im żart! Nie, nie tak! Nie! Co ja? Co ja? Co ja? Nie! To się nie uda! Odpuszczamy, nie uda się to.
Ja też chcę do góry.
I tak skopa. A nie, nawet jakbym ci strzelał skopa, to byś nie spadł. Drabinka chroni. Nie, nie uderzył łopatą, ja zostałem pożądlony mocno. No to bez sensu, tu nic nie ma.
Mówiłem ci, przecież skakać jeszcze dodatkowo. To tam może. A tu jest coś?
Co to było?
<laughs>
Nie, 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 czekaj, nie to. Słyszałeś wentylację? Że się otwierała?
Nie. Próbujmy. Musimy znaleźć dobra. Cholera.
Nic tam nie ma. Trochę się zakręciłem. Tam jest wejście jakieś?
Jest jakieś zejście, ale...
Pusto.
Nie. To nie widzę, bo jest ciemno, kurwa.
Nie?
Ciemno, kurwa.
Ciemno.
Ciemno, kurwa.
O! O, generator. O!
Czekaj, coś jest obok pierw.
Flaszka.
A tu coś jest z tej strony?
Ale możesz sobie podświetlać. Nie, nie ma.
Zapomniałem o tym.
No co, bierzemy, ta?
Chyba idziemy z tym po prostu, bo tu nie ma zbyt dużo rzeczy.
A, dobra, weźmy tylko ten generator. Moja nowa latarka, hihi.
Oho.
Ulepszona. Radioaktywna.
Tędy?
Ta, górą.
Tędy.
Co to? O, co to? Co to? Pierdoli to! Nie! Zostaw go! <laughs> A ty dalej umierasz.
Dostało strzała ode mnie jednego.
A ja drugiego. Ej, ale przeżyliśmy.
Ugryzło mnie w głowę.
Wiem, widziałem, dlatego to pierdolnąłem mu.
No. Pomocy. Pomocy! Halo, już nie chcę schodzić! Ja zszedłem!
<laughs> Nie damy rady tego zabrać. Chrzanić to. Przepraszam, nie chciałem! Nie, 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 nie! Żyję, żyję.
Idzie teraz tutaj, będzie skręcał.
Ja obraziłem te pszczoły się rzuciły na mnie.
Wchodzi na drabinkę teraz. A pięknie wchodzi.
Raczej skaczę.
I teraz tutaj.
O, prawie się wyjebałem.
A tutaj, no, skręca i teraz jest za mną.
Dokładnie.
Haha!
Aha.
Jeszcze mądry!
Jeszcze flaszkę przyniosłem.
Blachy!
<laughs> Startuj.
Ropek!
Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę. Jak mogłeś?
Musiałem, to było silniejsze.
Nie, co jest gorszym zagrożeniem, ty czy ten potwór? Chyba bez różnicy. Tędy.
Nie chcę o tym rozmawiać, rozumiem, rozumiem.
Kurwa, nie rozwali się.
<laughs> Ja jestem grubszy. Tu jest wejście.
No w sumie tak, patrz jak się telepie, jak ty chodzisz po tym.
No.
Ej, czekaj, co... Kot, zostaw kabel, czemu go ciągniesz?
Koniec grania, czas na przytulanie. <laughs>
<laughs>
Dobra.
Uuu. Pilot.
Co? O!
O!
No jo!
O!
O!
<laughs> O!
<laughs>
Trzymaj, masz kucharzu. <laughs> Ty, tam poduszka jest.
Mogę tym też pieprząć? Poczekaj. Chodź tu.
Nie, nie możesz. Aż taki słaby nie jestem.
Chodź już.
O.
O. <laughs> Pierdnęła.
<laughs> Zapierdęła.
Kurwa. Ja i moje poczucie humoru, też, że coś pierdzi i mnie to cieszy. I pierdniał. <laughs> Upośledzony jestem.
Zostawię... Dobra, zostawiłem pułapkę.
<laughs> Ropek. A stań tu. Chodź na chwilę, chodź na chwilę, chodź na chwilę. <laughs> Zesrałeś się. Ja pierdolę. IQ mi spierdala, chłopie.
Czekaj, mogę cię wyłączyć? Mogę cię wyłączyć? Mogę cię wyłączyć? <laughs> No weź to!
Ropek. Ta grochówka pani dobra. O! O! Dobra, chodź.
A czy ty... Nie. Nie. Koniec zabawy. <laughs> Ty, generator drugi. Ty.
Bierzemy i spierdalamy, potrzebujemy kłotę wyrobić.
Ty, pa, butelki jeszcze.
Troszkę jężne.
Pa, jeszcze ktoś browary zostawił.
To bierzemy.
Dobra, bierzemy. Uciekamy stąd.
Jedziemy!
Jeszcze ktoś browary zostawił.
Spierdalamy!
Mi to pasuje. Jeszcze do szczęścia. Oho, slime.
Co?
Slime.
Tędy?
Kurwa, dobra. Odciągnę go, Laguna, spokojnie.
On za tobą idzie. Dobra.
Taś, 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 taś. Albo spierdolę, to jest lepszy pomysł. Ej, ja miałem być twoim targetem. Chodź tu.
Da się go przeskoczyć? Da się go przeskoczyć?
Da się, ja przeskoczyłem. Tak, da się, przeskoczyłem, ale...
Dobra.
No ja go przeskoczyłem.
Żyjemy!
Żyjemy, dobra, lecimy. Stąd. To co, tym mostem, ta? Uszkodzonym.
No.
Oho!
Oho!
Oho! Biegiem! Biegiem! Nie!
Kurwa, na serio?
<laughs> Tak!
Ja pierdolę! Au!
Za ciężcy byliśmy. Browary były za ciężkie.
Jesteś za gruby, Ropek.
I wiem. Dobra, lecimy stąd.
Na wszelki wypadek. A co z naszym światłem?
Nie wiem.
<laughs> O.
A.
<laughs>
Ej, skoro ty nie gasiłeś, ja nie gasiłem, to kto zgasił?
Ty zgasiłeś, pewnie jak wychodziłeś.
Nie, nie jak niby?
<laughs>
Ja pierdolę, jakie ciepło poczułem, to komputer był obok. <laughs>
<laughs> Pierdolałeś naprawdę.
Co?
Poczułeś się, bo pierdolałeś naprawdę.
Nie! Nie, jak koło komputera stałem.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
O kurwa.
You have 2 days left to meet the profit quota.
Nie, sprzedajemy to, bo ja nie wytrzymam z tym jednak.
You can use the
Dziękujemy! Miło robić z panem interesy!
Już.
Bierz to, kurwa! Bierz to!
To już nie chcę. O, wziął.
Pierdolnięty!
Ile? Panie tego pracodawco, ile? No ile?
O!
O, 6,9.
O!
Dobra, nie klikam tego.
Pomysł, jak zarobić więcej.
Nie, nie, czekaj!
Zarobimy więcej, Ropek. Nie martw się.
Laguna!
Siema!
<laughs>
<laughs>
To tak nie działa, że jak mnie zabijesz, zarobisz coś. Nie, czekaj. O kurwa! Nie, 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 nie!
Karabin! O! Ładnie zrobiłeś. Nie, nie rób tak. Ja chcę latarkę. Mogę latarkę? Ja tylko latarkę, dobra? Ty się ten... Kurwa, jeszcze w schody wpadła ta latarka. Hihi. A kur... Dalej. I co? Na chuj z tym. Nie, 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 nie!
Ja też tak, ja też się na to nabrałem.
No survivors. No.
Dobra, cel naszej rozmowy. Jak wygląda zwolnienie w tej pracy tak właściwie?
Ropek?
Tak?
Mam nadzieję, że się ubezpieczyłeś.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
<laughs> Nie, czekaj, ja ubezpieczyłem.
Welcome to our disciplinary process.
Kapitan idzie razem ze statkiem zawsze.
Co? Nie, czekaj, ja nie napisałem się na to! Ja pierdolę!